Czy jeden kolor może wprawić cię w złość, a inny uspokoić twój mózg? Brzmi jak magia? To czysta neuropsychologia. Naukowcy odkryli, że czerwony kolor aktywuje ciało migdałowate, część mózgu odpowiedzialną za alarm i zagrożenie. To dlatego czerwony przyciąga uwagę, ale też może wywoływać stres. A niebieski? Działa dokładnie odwrotnie. Obniża tętno, uspokaja i zwiększa poczucie bezpieczeństwa. Dlatego często używa się go w biurach i aplikacjach społecznościowych. A teraz ciekawostka. Zielony sprzyja koncentracji i regeneracji mentalnej. Już czterdzieści sekund patrzenia na zieleń może zresetować Twoją uwagę. To nie przypadek, że restauracje często są pomarańczowe i żółte. Te kolory pobudzają apetyt i sprawiają, że chcesz zamówić więcej. Twój mózg nie tylko widzi kolory, on na nie reaguje. Świadomie czy nie. Kolor steruje Twoim nastrojem. Który kolor rządzi Tobą? Zostaw serce, jeśli Cię zaskoczyło, i subskrybuj Psychomoc po więcej neurociekawostek.